Co się dzieje, gdy wcześniej spłacasz kredyt? Wiele osób zadaje mi to pytanie, mówi: Wojtek, ale jak mam oddać tyle pieniędzy do banku, to na czym ja zarobię? I o tym właśnie w dzisiejszym odcinku, bo okazało się, że w internecie nie ma w ogóle wiedzy na ten temat. No więc przyjmijmy sobie taką sytuację. Kredyt bierzesz na 30 lat, 250 tysięcy, oprocentowanie 4%, no dzisiaj można 3,7, ale można i 4,2 w zależności od banku. Są banki, które już nie biorą prowizji od wcześniejszej spłaty, ale uwaga, jak sytuacja wygląda? W takiej sytuacji mamy ratę 1193 zł. Tyle musisz płacić co miesiąc. No, na 30 lat. Tak, jakbyś dzisiaj brał kredyt, no to mamy 2019, w 2049 spłacisz swoje mieszkanie. Jest taki kolega z Łodzi, mój we wspólnocie razem działaliśmy, on do tego zachęca. Mówi, nie ma to jak flap, wynajmowanie w ogóle, no super, bierzesz sobie stryczek na 30 lat, co prawda możesz spłacić za 20, ale pytanie, czy dożyjesz tego wieku. Ja jestem przeciwny, kiedyś próbowałem, nie do końca mnie to satysfakcjonowało, że muszę czekać 30 lat na swoją niezależność finansową. Zrobiłem to trochę inaczej, zapraszam, zobacz sobie taki film pod adresem www.najlepszastrategia.pl, o tam o tym opowiadam. Ale powracamy do tego, co się dzieje, jeżeli chcesz flipować, czyli kupujesz mieszkanie i po 3 miesiącach trafia ci się klient i chcesz sprzedać. Dzisiaj miałem taki telefon, dzwoni do mnie internauta i mówi, no ale panie Wojtku, jak się to panu spina? No bo wziąłem 250 tysięcy, a w kosztach bank wyliczył, że mam oddać 429 673. To gdzie tu mój zarobek? Ileż ja bym musiał zarobić? A no właśnie, to nie jest tak. Ty oddajesz do banku dokładnie tą kwotę, którą pożyczyłeś, pomniejszoną o część kapitałową raty. Tutaj mamy ratę całkowitą, ona się składa na część odsetkową, ta część odsetkowa to jest 833 z groszami i część kapitałowa 360 w początkowym okresie. 360. Ta część raty będzie ci pomniejszać co miesiąc systematycznie zaciągnięty kredyt. Ale nas to nie interesuje, bo my chcemy szybko spłacić, szybko sprzedać. Czyli jak sprzedasz po 3 miesiącach, to musisz odjąć sobie no 1200, 1380 zł mniej. I tyle właściwie. Spłacasz do banku, ale nie uwzględniając tych kosztów, bo co to jest? To jest kwota, którą bank mówi, że ogólnie zapłacisz po 30 latach wszystkich kosztów. Czyli jak wziąłeś 250 tysięcy, no to tutaj prawie 100, ile tam, 80? 180 będzie dodatkowych odsetek przez te 30 lat, ale to przez 30 lat. A normalnie to po prostu występujesz do banku o zaświadczenie, ile jeszcze pozostało ci do spłaty kredytu. No bardzo proste, po 3 miesiącach wyliczyć samemu, no ale bank może jeszcze w umowie ma jakieś koszty ukryte, które ty musisz ponieść. Czasami jest to prowizja od wcześniejszej spłaty. Co prawda coraz mniej banków tą prowizję stosuje, ta prowizja jest na poziomie 2%.
Czasami 3%, no więc w najgorszym przypadku od tej kwoty 5 do 7,5 tysiąca prowizji za wcześniejszą spłatę byś musiał jeszcze zapłacić. No i oczywiście ponosisz koszt comiesięczny 833 zł, czyli przez 3 miesiące, no to będzie jakieś tam 2500 kosztów poniosłeś i to jest właściwie twój całkowity koszt. Może wycena nieruchomości tam z 500 zł. Być może prowizja za udzielenie kredytu, być może jakieś ubezpieczenia, ubezpieczenie pomostowe albo ubezpieczenie od niskiego wkładu, jeżeli był to niski wkład faktycznie zaangażowany w tą nieruchomość. Ale łącznie, jeżeli dojdzie do 14-15 tysięcy ze wszystkimi prowizjami, to jest maks, to są koszty. Chociaż dzisiaj jak nie ma tych prowizji od udzielenia kredytu i od wcześniejszej spłaty, to z 9 tysięcy wychodzi mniej, czyli maksymalnie w 6 tysiącach łącznie powinieneś się zamknąć. To jest całkowity koszt kredytu. To jest ta nasza rzeczywistość. To my na tym właśnie zarabiamy. Natomiast robisz flipa, zainwestowałeś z 250 tysięcy, to jest z banku, oczywiście jeszcze 50 tysięcy miałeś swoje, całkowita wartość inwestycji były 300 tysięcy razem z remontem, sprzedajesz za 400, 100 tysięcy zysku. Mam takich uczestników, którzy mówią, że jak nie widzę dzisiaj 100 tysięcy zysku na mieszkaniu, to go nie biorę. No ale jest też wiele innych, takich jak Zbyszek z Sochaczewa. Ostatnio chwalił się na naszym spotkaniu regionalnym, gdzie Sławek Muturi występował w Warszawie, było 200 osób na sali i on wstał i powiedział, że na ostatnim flipie zarobił 170 tysięcy. Wstał Kuba, który mówił, że na swoim gotowcu inwestycyjnym zarobił 200 tysięcy. Zachęcam Cię do inwestowania. Jeżeli nie wiesz jak, napisz do mnie koniecznie na info@wojciechorzechowski.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie. A no i oczywiście zasubskrybuj kanał. Zasubskrybuj kanał i zaznacz dzwoneczek. A jak już to wszystko zrobisz, to zajrzyj tam na dół do opisu, jest na pewno jakaś niespodzianka dla Ciebie. Link, kliknij i odbierz swój prezent. Pozdrawiam Cię, Wojciech Orzechowski.